Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Poczekaj, sprawdzę. Jesteśmy w Zembrzycach.
O, w Zembrzycach. Ładnie tu. Co my tutaj będziemy robić?
Witajcie w Zembrzycach, gdzie spokój i natura tworzą codzienną rutynę. To wyjątkowe miejsce z historią, położone w samym sercu Beskidów. Miejsce, w którym naprawdę warto zatrzymać się na dłużej. Woda, las i cisza. U nas możesz popłynąć kajakiem, zanurzyć się w zieleni albo skorzystać z idealnych warunków do aktywnego wypoczynku. A jeśli kochasz wędrówki, czekają na ciebie szlaki z widokami tak pięknymi, że pamiątkowe zdjęcie to po prostu obowiązek. Ale gmina Zembrzyce to nie tylko przyroda. To mieszkańcy, którzy witają każdego jak przyjaciela. Tutaj tradycja jest wciąż żywa i obecna w codziennym życiu.
Tu człowiek żyje spokojnie.
Nie brakuje tu również wydarzeń. Od festynów po koncerty, od tradycji po nowoczesność. Każdy znajdzie coś dla siebie. I starszy, i młodszy, i ten, kto przyjechał tylko na chwilę, a został na dłużej. W naszej gminie nie musisz się nigdzie spieszyć. Tu naprawdę można po prostu odpocząć.
Gmina Zembrzyce. Może to nie koniec podróży, ale z pewnością jej najlepszy przystanek. Gmina Zembrzyce. Razem tworzymy przyszłość.